Ale to nie takie proste, ale to nie takie łatwe jest. O nie. Dwa razy dałem dupy facetowi, od tamtego czasu kutas mi nie stoi, o nie. Dobrze ją wspominam, chłopaki. Dobra dziewczyna, ona się tylko zagubiła.
Wow, wow. Słuchajcie, Dajczman dzisiejszej nocy płacze, okej?
Ona była pijana. I raz, dwa, trzy. Kolejny raz. Nie chcę już słuchać tych kłamstw. Wiem, że tak będzie nam lepiej, więc pozwól zrobić to nam, bo, bo tylko ja.
Demons to jest tak naprawdę zniszczony chłopak. Po prostu i zwyczajnie.
Zakochałem się w tobie,
No cóż, tak wyszło, kochanie.
Więc narobiłem wstydu przy tobie, no cóż, tego nie miałem w planie.
Okej, ale to nie takie proste, takie łatwe jest.
ale to nie
O nie.
Więc zakochałem się w tobie, no cóż, tak wyszło, kochanie. Więc narobiłem wstydu
przy tobie, no cóż, tego nie miałem w planie.